Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i rozpoczynamy kolejny odcinek z Wiedźmina trzy. Jak sami widzicie, właśnie wróciłem do Velen, ponieważ najwyższa pora ulepszyć sobie zaklinanie słów.
Wiedźminką, proszę, proszę.
Teraz mam już sporo pieniędzy, więc będę mógł mu zapłacić za to, żeby jego sprzęt był lepszy.
Chwalby wciąż trwające dzieło stworzenia.
Ostatnio nie mogłem tego zrobić, a teraz wreszcie będę mogła to zrobić, ponieważ uzbierałem pieniądze.
Przyniosłem pieniądze na ulepszenie twojego warsztatu.
Stokrotne dzięki. Naprawdę jesteś dla mnie zbyt uprzejmy.
Twoje dzieła są warte tych pieniędzy. Widzę, że praca wre.
O tak! Zleciłem wykonanie odpowiednich narzędzi rzemieślnikom z Novigradu. Sporo sobie za nie policzyli, ale przynajmniej mogę na poważnie wziąć się do roboty. Stworzyłem kilka nowych run, glifów i schematów. Rzuć okiem, może wybierzesz coś dla siebie.
Czyli teraz możesz w pełni rozwinąć skrzydła.
Pytasz o prawdziwie mistrzowskie runy? Nie. Do ich wykonania potrzeba znacznie więcej pieniędzy.
Ja no właśnie, jeszcze piętnaście tysięcy trzeba mu zapłacić, no i dobra, zrobię to, zapłacę mu te piętnaście tysięcy.
Przyniosłem jeszcze więcej pieniędzy i to musi już wystarczyć.
Na narzędzia wystarczy, ale są jeszcze rzadkie składniki.
Nie ma mowy. A teraz daj mi spojrzeć, na co poszło moje złoto.
No już sobie za, no za dużo nie pozwalaj.
Mam już wszystko, czego potrzebowałem.
Na pewno?
Wszystkie doraźne potrzeby pokryją już niewielkie sumy pieniędzy. Nie potrzebuję też żadnych rzadkich kamieni.
No ja mam nadzieję.
Nie chce mi się w to wierzyć.
Mam też butlę wina z rodzinnych okolic. Powinniśmy uczcić sukces toastem. Twoje zdrowie! Dziękuję za pomoc. Jeśli chcesz obejrzeć moje najnowsze dzieła, to zapraszam.
Chciałem dokończyć to zdanie i się udało, dobra. Zapytajmy się go o tą, o to, co mu się podoba w Królestwach Północy, choć chyba już go o to pytałem wcześniej, ale dobra. Ewentualnie zapytam się go jeszcze raz, bo ta kwestia nie jest wysadzona.
Podoba ci się w Królestwach Północy?
O tak! Nigdy nie widziałem tak dużych połaci lasu i nieba w tak niezwykłym kolorze. Ludzie natomiast e, są dosyć specyficzni, e, małomówni, zamknięci w sobie.
Hmm, Hmm.
No i na gościńcach grasuje dużo bandytów. To zapewne skutek tej strasznej wojny.
No ta wojna swoje miała z tym wspólnego.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Okej. No i zobaczmy, jakby to teraz miało wyglądać. Mistrzowski, srebrny miecz, mistrzowska zbroja. Co ja tutaj coś będę mogła ulepszyć? Eee, cierń. Zapewnia trzydzieści procent szansy na odbicie części otrzymanych obrażeń atakującemu. Uuu, lekkość. Wszystkie elementy pancerza traktowane są jak pancerz lekki. Opętanie. Gdy przeciwnik pod wpływem akcji zginie, efekt przenosi się na następny cel. Urok przedłuża swoje działanie o dwie sekundy za każdym razem, gdy przeciwnik zadaje udany cios. Umierając, przeciwnicy podpaleni znakiem Igni eksplodują i podpalają pobliskich przeciwników. To by mi się przydało. Ale nie mam większego glifu wzmocnienia, no właśnie ja tutaj... Ja nie mam za co na to. Niestety. Teraz tych glifów potrzebuję. Tutaj nie, nie powołuję tutaj, nie dam rady tutaj za bardzo powojować. Tutaj z kolei coś z miecem mogę zrobić. Napełnienie. Rzucanie znaku zużywa punkt adrenaliny i napełnia miec mocą, która uwalniana jest podczas następnego ataku wigor. Każdy przyrost z płatności powyżej maksymalnego poziomu podczas następnego ataku zostanie zamieniony na dodatkowe obrażenia do plus pięćdziesiąt procent przedłużenie. Każdy niezablokowany cios wydłuża czas działania eliksirów o jedną sekundę. Zwiększa zasięg umiejętności młynek. Z młynku ja ostatnio jakoś często nie korzystam. Każdy cios zabijający przeciwnika przywraca sto procent wytrzymałości. Bierzemy to. Utrwalenie. Premia zapewniana. Aha, tylko ja tutaj mogę mieć jedną rzecz. Ale wiecie co? Myślę, że to odnowienie jest lepsze i to mi się bardziej opłaca.
Bywaj.
Bo to mamy zrobione, musiałem trochę pieniędzy wydać na niego, ale później jest to oczywiście więcej tych pieniędzy zarobimy, bo jeszcze będę oczywiście zwiedzać kolejne pytajniki. No i co? Myślę, że będziemy się tym oczywiście dalej zajmować w tym odcinku. Od razu mówię, że ten odcinek nie będzie jakoś bardzo długi, też mam nadzieję, że bez problemu mi się nagra. E, nie będzie to jakoś bardzo długi odcinek, pogadałem z mamą. Powiedziała, że gdzieś za czterdzieści minut wróci.
Dlatego stwierdziłem, że z Wiedźmina teraz nagram wam odcinek, ale to będzie taki odcinek do, no, dwudziestu siedmiu minut myślę. Gdzieś, gdzieś w okolicy tego czasu. Więc nie oczekujcie, że tutaj jakoś wiele zrobimy, ale stwierdzam, że jak jeszcze mam czas na to, żeby teoretycznie coś nagrać, to chciałbym ten czas wykorzystać. Mimo tego, że tego czasu nie ma może jakoś bardzo dużo, ale
Uuu.
no chciałbym, żebyście jeszcze dzisiaj tego Wiedźmina mieli. Dzisiaj będziecie mieć cztery filmy, bo My Little Pony nagrałem, Mafia dwa za chwilę wrzucę, nagrywałem G T A pięć i tego Wiedźmina jeszcze dostaniecie. A jutro, jeśli jutro też będę miał czas na nagrywanie i uda mi się coś więcej nagrać właśnie poza My Little Pony i poza Mafią dwa, to jutro myślę, że skończę, do, skończę wreszcie to lore wideo o Kenku. No i na niedzielę raczej tutaj nie zmienię planów, to lore wideo wam
Ja zgłosiłem się pierwszy!
Ale ja oferuję lepszą cenę!
wrzucę. Okej, niania poszukiwana. Wdowa po błędnym rycerzu zatrudni opiekunkę do dzieci w wieku siedmiu i czterech lat. Wymagania: miła aparycja, kulturalne zachowanie, brak jakichkolwiek nałogów, cierpliwość, anorte denarus. Mhm. Niania, bo oczywiście po co nianiek? Nie, niania, niania musi być, bo kobiety są od dzieci. Nienawidzę takiego podejścia. Cesarska kuchnia. E, gospoda pod srebrną salamandrą oferuje szeroką ofertę specjałów kuchni nilfgaardzkiej. Dostaniecie tam pyszny pasztet z zająca, słynną zupę z raków oraz warzywa zebrane pod słonecznym niebem cesarstwa. Ceny przystępne, niech żyje cesarz Emhyr var Emreis. No tutaj widzicie, to jest... Chwalą tego Emhyra, więc oni są od Emhyra zależni niestety. Usługi, znowu Emhyr nie żyje z drugiej strony. A to jest wiadomo, oni pisali, gdy Emhyr żył. Usługi młynarskie. Najlepiej e, ziarno mieli młyn hrabiego de la Croix. Miejsce w kolejce prosimy e, ro, rezerwować codziennie do dziesięciu rano we młynie. E, borykasz się z plagą gąsienic niszczących twoją winorośl, nie trać pieniędzy na magiczne ochrony i rytuały. Twój problem rozwiążą słynne tresowane kuny z koronaty. Tylko teraz parka w cenie samca, smyc, kagraniec i wywar przeciw wściekliznie gratis. Uwaga, repelent do spryskiwania kun nie jest widoczny w cenie. No tutaj widzę, że takie zbędne te informacje są. Zatrudnię grupę profesjonalistów prawnych w wojacce i ochronie dóbr osobistych. Zlecenie obejmuje eskortę trzech wozów pełnych wina do Belbawen, przeładunek na miejsce oraz powrót z nowo nabytym towarem do Beauclair. Pokrywam koszt wyżywienia oraz noclegu. Więcej informacji udzieli Pierre de Solve z winnicy Vermentino. Ostrzeżenie, pracownicy winnicy Vermentino pierdolą własne matki, a jeden to nawet własnego ojca. Okej.
Proszę bardzo, proszę o spokój.
Pytanie, czy powinniśmy w to wierzyć.
O nie, nie. Moja rodzina zajmuje się winiarstwem od czterech pokoleń.
No nie ch- Nie chciałem zaczytać tego zdania!
Z tego co widać, z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu, powinien pan sprzedać Belgard.
Dobra, wybaczcie, pominę to. Ja nie chcę tutaj... Ja pier... Nie ch... A mogę w ten sposób wstać grę, to ja wcytuję grę. Ja nie chcę rozpoczynać tego zdania. Przypadkiem tam podesłam i to zdanie się rozpoczęło. Nie, nie robimy tego zadania teraz. Nie będziemy tego zdania teraz robić. Nie, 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 nie. Nie będziemy teraz robić tego zdania, nie ma takiej opcji. Teraz tego zadania na pewno robić nie będziemy. Zrobimy je kiedy indziej. Dobrze, że tutaj mogą wstać grę.
Ja zgłosiłem się pierwszy!
Ale ja oferuję lepszą cenę!
Nie znajdziecie lepszych towarów.
Dobra. Nie podchodzę tam, nie robimy tego zadania na razie, tym się będziemy kiedy indziej zajmować. To jest jedno z takich ważniejszych zadań, więc to zadanie nie powinno mi zniknąć. Tutaj też mamy jakieś zadanie i tutaj. Więc tymi zadaniami na, zada zadaniami na razie się zajmować nie będę. Zabieram się za kolejne pytajniki. Tutaj mamy od razu jakiś pytajnik, więc kieruję się w stronę jego. E, dobra, chcę ominąć oczywiście tamto zadanie. Nie angażujemy się w to na razie. Na razie się w to, a nie angażujemy. Później będziemy się za to zabierać. Nie teraz. Teraz zamierzam zabrać się za poszczególne pytajniki.
Szczerze? Tu co drugiemu tylko wino i panienki.
A później będziemy robić te poszczególne zadania. Dobra, co my tu mamy?
Butelki, resztki jedzenia.
Okej. Co tu się dzieje? Panowie, chyba mamy do pogadania.
Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Wypierdalaj, mendo w kabanich podskokach.
O ty gnido jedna!
Grzeczniej, proszę.
Ale ci zaraz puszczę.
Okej, tak się chcecie bawić? No dobra. Co za samowina? Ale dobra, tylko z jednym się bijemy.
Ale ci zaraz puszczę w pierdol.
No, zobaczycie, za chwilę nie spuściła.
Nigdy się nie nauczycie.
Tak, skubany broni. No, odpuść gardę. Nie!
No chyba sobie żartujesz. No chyba sobie żartujesz, nie zgadzam się na coś takiego, nie ma takiej opcji jeszcze raz. Ja się nie spodziewałem tego, że tutaj mnie zaatakuje jeden z nich. Jeszcze raz.
Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Wypierdalaj, mendo, w kabanik podskokach.
Grzeczniej proszę.
Nie mogę miecza wyciągnąć.
Pierdolę.
To jest zadanie jakieś. To jest jakieś zadanie. W sumie tylko jeden tutaj się z nami bije. W taki trochę głupi sposób z nim gram. No ale dobra, to dwóch razy sztuka. Teraz się uda. No to, to, to widzicie, w trakcie robienia tych pytajników natrafiamy na jakieś zadanka.
Mało jesteś ruchawy jak na Wiedźmina.
O ty knido jedna.
Nie mam takiego picia.
Znowu mi przywalił.
Koniec imprezy!
Aha! No super, kolejny się chce bić, widzę. Zajebiście. Dwóch na jednego to banda łysego. Oj, nie lubię takiego oszukiwania, nie lubię takiego oszukiwania, gdy ja jestem jedna, a na mnie, a na mnie się oczywiście dwóch typów rzuca. Takiego oszukiwania nie lubię. Nie chcę znowu przegrać, głupio. Słuchajcie, na takie pierdoły ja muszę wykorzystywać eliksiry. Dobra, jeden pokonany, teraz ty. Ja ci dam. Tutaj go od tylca zaatakować. No właśnie, od tylca. No ja muszę <laughs> znajdować taktykę na walkę z takimi typami. Eee, do czego to doszło? Dobra, mam nadzieję, że to już ostatni zaraz coś na mnie nie będzie rzucać. Już? Nauczyliście się czegoś?
Święty Lebioda mi cię zesłał. Muszę wóz szybko naprawić, bo na budowie na mnie czekają.
Bywaj.
Aha, okej. No dobra, no to to, to zrobiliśmy.
No i mamy to zdanie zakończone. Tam się nie udaje. Dobra, teraz będę musiał znowu ominąć to zdanie. E, akurat nam się teraz wieczór odpalił.
Nie znajdziecie lepszych towarów w całym Toussaint.
Ci tam oczywiście dalej będą wykłócać, ale dobrze, niech się wykłócają. Ja na razie nie zamierzam się zajmować ich problemami. Kiedy indziej się za to zabiorę. Póki co też się zamierzam skierować w stronę kolejnego pytajnika. Zobaczymy, co tym razem nas czeka. Okej, ukryty skarb. A, pod wodą. I wejście. To super, co zapowiada. Gdzie ten ukryty skarb jest? Czy na statku chyba? A. I oczywiście utopca. Nienawidzę się uzdarać utopcami. Zapis. O, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że to chyba będzie pod okrętem. To coś jeszcze mamy. Super, jest jakieś dodatkowe zdanie. Dobra, nie chcę mi się tego czytać, wybaczcie, ale już mam dosyć takiego czytania ciągłego. No, Geralt, sprawdź to. Ballad i hymny. Okej, tutaj piosenka Priscilli jest zacytowana, co zapisana. Dobra, bierzemy to i... Dobra, czas wypłynąć stąd. Mam nadzieję, że Geralt zdąży. Nie mówcie mi, że to jest w tej jaskini. Uff. To super, a gdzie to jest dokładnie wejście? Tutaj chyba.
<laughs> O, jeszcze muszę dalej płynąć. No to zajebiście, wiecie co? Ja chyba tego nie przeżyję. Obawiam się, że niestety ja tego nie przeżyję. Chociaż dobra, tutaj mamy na starcie brzeg jakiś. To dobrze. Aha, Sarlej, hello! No nie spodziewałem się tutaj Sarleja, przyznaję. Dobra, teraz w niego trzeba walić. Ach. Akurat nie miałem dostępnego. Dobra, Igni jest dobra na niego. Igni się na niego skutecznie sprawdza. Ale zdecydowanie to, co robię, już się nie sprawdza skutecznie. Oj, nie, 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 nie ma takiej opcji, kolego, nie ma takiej opcji. Nie załatwisz mnie w ten sposób. A, że wkurzył Sarlejek. Dobra, Igni dał radę, to mi się podoba. Igni zdziałał cuda. Gdzie jest twoje truchło, Sarlej? Okej, tutaj. No i co tutaj znaleźć konkretnie? Myślałem, że mogę to rozbić. Okej, niedaleko, no czyli gdzieś tutaj powinien być, e, po, powinna być ta skadółka. No ale coś niestety nie dostrzegam jej. No jakbym coś z tym miał zrobić, ale... No nie mogę nic z tym zrobić ostatecznie. Tu się spróbujemy dostać. Okej, jest. Skazane na zapomnienie. O, dobra. Okej.
Tutaj mamy historię człowieka, który został wygnany z Toussaint dosłownie za zaśpiewanie balady Jaskra. I księżna go skazała na taki los. No co świadczy o tym, że księżna wcale nie jest taka kochana i dobra. Na jaką jest kierowana. Skoro dowiadujemy się tutaj o czymś takim. Dobra, tu mamy kolejny pytajnik i wiecie co, myślę, że to już będzie ostatni pytajnik, który sobie zrobimy w tym odcinku. No mówiłem, że odcinek będzie krótszy w związku z tym, że już teraz nie mam aż tak, aż tak dużo czasu na nagrywanie, ale chciałem wam z tego Wiedźmina nagrać. Mam tylko nadzieję, że się nagrał tutaj Wiedźmin bez problemów. Tutaj Action mi czegoś nie, od, nie odwali złego. Znaczy no, teraz jak psy kwtuję Actionem ekran, a nie grę, no to tak robię sobie nadzieję, że już tych problemów z dźwiękiem opóźnionym nie będzie. No i oby nie było. Więc zrobimy sobie jeszcze pytanie i skończymy odcinek. No to będziecie mieć tak, więc tak odcinek z Wiedźmina do dwudziestu pięciu minut. Okej, mamy obozowisko bandytów, czyli wykorzystam na koniec moją łopatę, jak ze zajebistą.
Kurwa, jaki on...
Uwielbiam łopatę.
Oj, oj, błąd!
To błąd to wy popełniliście. No w sumie z Igni też skorzystam. Aha, no i oczywiście kuśnik nie musiał trafić, super. Ci kuśnicy są najgorsi.
O kurwa, mało brakowało!
Dobra, gdzie jest ten kuśnik?
Od lewej go wezmę!
Gdzie ten kuśnik jest?
Czary lebiody! Czary!
Tak, cary! A, ty jesteś kuśnikiem. A już nie mam Gwena niestety. Co psychol. A ja za chwilę ciebie zamorduję. Mówiłam. Ale się Geralt wkurzył nawet. Ale nie dziwne, to są zwrole. Kolejni zbrodniarze. To się sycą mordowaniem. Tacy są najgorsi. Wezmę od nich oczywiście za co, żeby potem ich sprzedać i zarobić sobie sporo. Przynajmniej do tego mi się przydadzą.
Bardziej posłużą za śmierci niż za życia ci ludzie. No chyba mam takie przeczucie, że to chyba będzie kolejne zdanie. Eugen szybko zajął karczmę, więc pewnie cała jego ferajna pochleje się do nieprzytomności, przypilnujcie traktu, bo jak biedni rycerze albo gwardia tam wpadną, to nie będzie co zbierać. Obiecuję wam, że następnym razem to wy będziecie się bawić, a ekipa Eugena przypilnuje wam pleców. Może niedługo wskoczymy do Koronaty, tam dziewek i wina brud, więc sobie odbijecie spak. No okej, chyba jednak nie ma nowego zdania. No dobra. No to skoro tutaj to ma wszystko opisane, to będziemy to odcinek kończyć już. A w kolejnym odcinku sobie zrobimy ten pytajnik. No i tutaj mamy też kolejne pytajniki, więc co sobie teraz będziemy robić. No i potem zostanie nam ostatnia tablica ogłoszeniowa, moi drodzy, ostatnia. Tych pytajników na razie nie zrobię, bo są gdzieś pod ziemią, do nich będę musiał jakoś dotrzeć. No ale też się niebawem tym będziemy zajmować. E, sprawdzę jeszcze na koniec, e, mogłabym może coś stworzyć w alchemii. No mogę alkachę stworzyć, białą mewę mogę stworzyć. Orka, czego mi brakuje? Cholernego sakłaku, jeden sakwak mi, mi brakuje. Wyśmieni tylko tutaj, czego mi brakuje, no tego, etera. Mogę stworzyć eter. Okej, będziemy mieć... Aha. A, teraz z kolei mewy nie mam, ale dobra, mewę mogę stworzyć, nie? Mogę. Okej, no to będę miał wrać kota, wyśmienitego. No i super. Dobra, no to kończymy. To będzie na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Wiedźmina. Mam nadzieję, że tutaj się wszystko dobrze nagrało. Dajcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało. To będzie na tyle. Bywajcie!